Ojej, spójrz, Aleksy, to przecież twoja mama przyszła po ciebie, biegnij, no dalej. Chłopcy zebrali się wokół Aleksego, wymieniali się porozumiewawczymi spojrzeniami i czekali na reakcję nowego. Kilka miesięcy temu trafił do domu dziecka, a już zdążył dorobić się prawdziwych wrogów. Chłopcy bezlitośnie się nad nim znęcali, kiedy tylko nadarzała się okazja. I prawdę mówiąc, mieli ku temu powód. Pewnego dnia stanął na środku pokoju i oznajmił współlokatorom, że to tylko oni zostaną tu na zawsze, bo on ma mamę, która na pewno po niego wróci. Za te słowa regularnie obrywał, był wyśmiewany, a do jego plecaka wrzucano brud. Nic nie skutkowało. Aleksy uparcie powtarzał, że mama niedługo po niego przyjdzie. Dlatego chłopcy znaleźli skuteczniejszy sposób, by go nauczyć. Co jakiś czas mówili: patrz, Aleksy, to twoja mama przyszła, biegnij. A potem obserwowali, jak blednie, podrywa się na równe nogi i pędzi do okna. Przyciskał twarz do szyby i wypatrywał jej z nadzieją, że zaraz wejdzie na podwórko, spojrzy w jego okno i go zawoła. Wtedy wyrwałby się do niej, nie słysząc niczego i nikogo, i wreszcie wróciłby do domu, by już nigdy tu nie wracać. Ale za oknem widział tylko wychowawców, a za plecami słyszał wybuchy śmiechu. Gdy zasypiał, przytulając misia, którego przywiózł z domu, często śnił o swojej mamie. Widział ją młodą i piękną, z uśmiechem na twarzy, zamiast opuchnięć po ciągłym piciu, które zaczęło się po śmierci taty. Trzymał się jej obietnicy, tej, którą mu dała tamtego pamiętnego dnia, gdy go zabrali. Mama przysięgła, że się wyleczy i na pewno go zabierze. I to już wkrótce. Tam jest dużo zabawek i dobre jedzenie, tylko się nie smuć, synku, ja niedługo po ciebie przyjdę. Ale mijały lata, a ona nie przychodziła. Początkowo Aleksy prosił wychowawców, by do niej zadzwonili i zapytali, ile jeszcze potrwa leczenie, ale oni bez ogródek odpowiadali mu, że jego matka już o nim zapomniała. Czas mijał i nawet zdjęcie mamy, które trzymał jak skarb, przestało mu dawać nadzieję. Aleksy, chodź, przyszła po ciebie mama. Po jego plecach przebiegł dreszcz, a w głowie odżyły wspomnienia drwin, które musiał znosić na początku pobytu w ośrodku. Czyżby nawet wychowawczyni chciała sobie z niego zakpić? A może mama naprawdę przyszła? Nie wiedząc, co myśleć, ruszył za nią do dużej sali. Nie czuł ekscytacji ani strachu, po prostu już nie wierzył w te słowa. Straciły dla niego jakiekolwiek znaczenie, ale gdy wszedł do sali, zobaczył kobietę. Stała tam, patrząc na niego z ciepłym, choć zmęczonym uśmiechem.
Ale to nie była jego mama. Aleksy, poznaj swoją nową mamę. Chcę cię adoptować i zabrać do domu. Ale jesteś już duży. Musisz się na to zgodzić. Jak to? A jego prawdziwa mama? Przecież ona istnieje. Czy teraz będzie miał dwie mamy? Czy będzie miał dom? Wychowawczyni unikała jego wzroku, ale on nagle wszystko zrozumiał. W jednej chwili wydoroślał i pojął o wiele więcej niż powinien w swoim wieku. Chciałbym móc zakończyć tę historię inaczej. Powiedzieć, że mama Aleksego się opamiętała, wyszła z nałogu i wróciła po syna. Ale tak nie było. I niestety takie historie zdarzają się niezwykle rzadko. A jednak wciąż marzę o tym, by każde dziecko w domu dziecka choć raz usłyszało te upragnione słowa: chodź, przyszła po ciebie mama.